Cześć!
Dzisiaj skaczemy kolejny film ze skakania. No super. I pierwszy tryb. Hulajnoga. No zjeżdżaj. Fajnie, prawda?
Listek 1, 2, 3.
Teraz ja? Ty no fajnie, klikasz tego, tego i tego. Ok.
I to jest ten?
A, nie przywitałem się. Siemka widzowie. Jestem Listek 123, jak zawsze. Więc mnie kolega nagrywa. Bierz kamerę.
Jak to cię włącza?
No już włączone już.
A.
No
Siema Wojtek.
nieraz ci, co nie wiedzą, tak im podpowiadam, ale dobra.
To jest Listek 1, 2, 3, Listek 1, 2, 3, zjeżdża, ja pier...
Wywal telefonu mi. Ty, bo mi zawieszenie zapierdoliło.
No to super. Dobra, jedź Wojtek. Znaczy Listek. Wow, Widzowie, co to za ekstremal? Co ty odpier... Dobra, dawaj, dawaj. Teraz ja na rowerze.
Na rowerze, okej.
Będzie ekstremal, kurde.
Więc
Dobra, rzuć ją.
dawaj kamerę.
Masz, kurde, kamerę. Dobra.
Bierzemy rower.
Oczywiście.
A pamiętacie film z moim kolegą, ale innym? Mam nadzieję, że oglądaliście. Jak nie, to nazywa się Skakanie ze schodów. Listek 1, 2, 3. Wpiszcie na YouTubie Listek 1, 2, 3. Skakanie ze schodów i wam wyskoczy skakanie, jak mój kolega skakał ze schodów. Teraz kolej na mnie i innego kolegi. Dawaj.
Poczekaj, bo się sobie pedał.
Hehe.
No nie, nie, nie.
Cicho, kurde. Więc teraz on.
Pedał.
Lecisz. No, ustawiałeś ten pedał.
No nie, ale ty typy.
Jezu. Dobra, zjeżdżaj. Ja nie wiem, czy mi się uda. Najwyżej się wywalę. Trudno. Ej, czekajcie chwilę.
Dobra. Finał, kurde. 3, 2, 1, widzowie.
Ja, badu. Ale drift, to kurde. Teraz wjeżdża kolega.
Nie uda mi się.
Wjeżdża, uwaga, wjeżdża budowa! <laughs> Budowa. <laughs> Ej, nic ci nie jest, koleżko?
Nie, poślizgałem się na gównie. Poślizgałem się na gównie.
Kto tutaj położył <laughs> tą skórkę od banana? Zaraz jedziemy do sklepu się napić.
Dobra.
Albo do mojej cioci.
Dobra, dawaj jeszcze ty tam.
To trzymaj.
Już włączamy? Dawaj, w razie czego, widzowie, to ja jeszcze nigdy nie nagrywałem, kurde, na shorcie.
Więc on może coś odwalić, ale może nie będzie niżej wyświetleń albo łapek, nie?
Sorry.
Nie?
No. Będzie.
Ale bardzo wam dziękuję za jednym filmem 417 wyświetleń. Bardzo wam dziękuję.
Ale Wojtek, bardzo dużo.
Jaki wojek?
Wojtek, znaczy Listek, pomyliłem.
Ty masz tyle kolegów, że się mylisz, nie?
No właśnie.
Ja jestem Listek,
Wojtek to jest drugi, kurde.
a nie ten. Ja nigdy nie zjeżdżałem rowerem. Znaczy zjeżdżałem, ale małym, a nie tym.
Małym popierckiem. Wszystko bez Gdzie ty jedziesz? Ciekawe, czy podjedziesz. Podjechałeś? No jak widać nie. Dobra, ma tą kamerę, kurde.
Ale...
Dobra, ja chcę jeden jeszcze jeden raz. Dobra, na hulaj.
Dobra, więc do widzenia, do zobaczenia. Ja no żartuję.
Dobra, teraz robię trikiem na hulajnodze,
Nie. Koniec, papa. Żegnaj się z widzami.
Nara.
Zaraz będzie kolejny film. Nara.